Siemano wszystkim, z tej strony mister. Dzisiaj postaram się z sensem opowiedzieć o Dark Soulsie dwójce. Czytałem ostatnio dość dużo stron o tym, wiki po wiki i tak dalej, w związku z tym, że premiera jest trzynastego, aktualnie nagrałem to siódmego, czyli za sześć dni już będę mógł grać i nagrywać. To w związku z tym, że mam kupioną przedsprzedaż. E, tak więc zacznę od takiego po pogadania ogólnie, jak to będzie wyglądało. Tak więc Dark Souls dwa ma być tak samo tru trudny jak jedynka i to było główne założenie twórców. Poza, tak, poza tam kilkoma uproszczeniami, ale jednak chodzi o to, żeby gra wciąż była taka sama, wymagająca nauki na własnych błędach i tego, czyli tego w gruncie rzeczy, co, wszyscy, co wszystkie nerdy, że tak powiem, lubią w Dark Soulsie. Tak więc nie będzie to bezpośrednia kontynuacja, w której nie będziemy mieli tego samego bohatera na pewno. E, fabuła będzie się skupiała na tym, że nasz bohater będzie podróżował, żeby pozbyć się piętna jakiejś tam klątwy. Będziemy mogli dołączyć do, przy, do przymierzy, używać ognisk i gestów, jak w poprzednich, jak w Dark Soulsie i Demon's Soulsie oczywiście. E, fabuła będzie taka dyskretna, jakaś nie będzie żadnych dzienników zadań, takich innych pierdół, wiecie o co chodzi w każdym razie. E, co jeszcze? Rozgrywka chciała być oparta na serwerach, jeszcze dokładnie nie wiadomo o co chodzi, ale w każdym razie na pewno o coś. E, głównym przeciwnikiem, znaczy, znaczy nie, nie tak, że głównym, ale na pewno przeciwnikiem w tej grze będzie ciemność. Jeżeli gdzieś będzie ciemno, to będzie tak ciemno, że nic się nie zobaczy, jak w Tomb of Giants w jedynce. I trzeba będzie posiadać źródło światła, żeby cokolwiek tam zrobić. E, mają być udostępnione dla graczy pocho pochodnie, takie najprostsze, które będzie można trzymać w którejś ręce, co oczywiście będzie eliminowało możliwość używania zarówno drugiej broni, jak i tarczy. No ale to za coś, nie? E, pochodnie będzie można odpalać przy ogniskach. Hmm. Będą tak, tak samo ściany mgły, to wiecie, te do przechodzenia w jakieś ważniejsze wydarzenia w grze, do bossów i tak dalej. W, w każdej ręce będą po trzy sloty w ekwipunku, nie, jak, nie po dwa jak w poprzednim Dark Soulsie na pewno, co mnie dość denerwowało dosyć często, bo zawsze chciałem mieć jakąś, na to łuk, w lewej ręce łuk, tarczę i ten taki albo różdżkę, albo rękę do piromancji, albo talizman do leczenia, wiecie w każdym razie o co chodzi. No i także to będzie na pewno usprawnienie i ułatwienie. Jeszcze coś będzie inaczej obliczana szybkość przetaczania się. To będzie nie, nie tylko sumowane zbroja czy broń, nie wiem w zasadzie jak to ma działać, ale coś, coś w tym będzie inaczej. Eee, ogniska. Ogniska będą tak, jak, tak samo jak ostatnie, będą pełnić rolę checkpointów w grze, będziemy się, będziemy się mogli przy nich odradzać. Eee, oczywiście po odradzaniu się będą, w, w, będą się zespawnowały potwory, coś tam z tym jeszcze ma być inaczej, ale dokładnie nie wiem co, może gdzieś doczytam sobie za chwilę, bo sobie przypomnę, nie wiem.
E, I teleportacja ma być możliwa od każdego, już nie tak jak w jedynce, że teleportacja była możliwa, jeżeli znaleźliśmy Lord Vessel. To teraz będziemy mogli się teleportować do ognisk cały czas od początku gry. Będzie się można przenosić pomiędzy ogniskami spokojnie, dusza, dusz się będzie traciło, będzie można... E, nie wiem, czy, level, czy levelowanie będzie przy ognisku, wydaje mi się, że coś tam, jakieś zmiany były w tym. Ale to jeszcze się zobaczy później. I można podpalać pochodnie. No i chyba tyle. A propos grafiki, jest nowy silnik graficzny, na którym działa ta gra. Grafika będzie oczywiście dość o wiele, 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 wiele lepsza. Interfejs poprawiony, na komputerach będzie gra działała do sześćdziesięciu F P S, na konsolach do trzydziestu. Kolejny temat to przymierze, jakie mamy dostępne. Przymierzy póki co jest zatwierdzonych dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dzieli się na trzy typy: kooperacja, P V P i pozostałe. Eee, to jest tak, że przymierze skoncentrowane na kooperacji to Rycerze Słońca, czyli tak jakby podobni do Wojowników Słońca z jedynki. Będą tak jakby koncentrować się na współpracy z innymi graczami, będą im pomagać w grze, będą na złoto i tak dalej. Ich znaki będą złote, tak jak w jedynce też. E, niebiescy apostołowie. Jeżeli grając, mogą cię różne duchy atakować. Jeżeli zaatakuje cię jakiś duch, ten z czerwonych, tak jakby z mrocznego upiora z jedynki, to niebie-, jakiś niebieski apostoł przybywa do twojego świata, żeby ci pomóc w walce z tamtym. I no tak. Tak dobrze powiedziałem? Tak, zostały przyzwani do świata, gdzie gracze są zaatakowani i muszą go chronić. <clears throat> I będzie to, będzie to przymierze dostępne wcześniej. Oczywiście musi być członkiem tego przymierza, żeby ktoś mógł przyjść do siebie. I będzie dostępne na samym początku gry, żeby gracze mogli się cieszyć, wiecie, samą grą i tak dalej. Bo niektórych odstraszało to, że tylko włączyli online od razu jep, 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 jep i cały czas ci. Cały czas bractwo, cały czas ich atakowali jacyś ci, na przykład w Dark Root Garden to była jakaś masakra. <clears throat> Chciałem na multi sobie z kimś Sifa przejść, nie było, nie było opcji w ogóle. No nic. E, przymierza stworzone do P V P. Bractwo Krwi. Podobnie do Mrocznych Upiorów, będą atakować inne światy, będą zaznaczeni na czerwono. Eee, jednak będą mie-, jednak gracze, którzy będą w tym bractwie, będą mieli trudniej, bo jeżeli zaatakują kogoś, to jeden z niebieskich apostołów będzie, przyjdzie mu pomóc, wiecie o co chodzi. Eee, I jest jedno, i ostatnie opisane przymierze, po tym re-, o reszcie jeszcze nie wiemy zbyt wiele. E, Strażnicy dzwonu będą związani z dzwonami podobnymi do tych z jedynki, gdzie w które trzeba uderzyć, żeby dostać się do Sen's Fortress w jedynce.
Będą przybierać czarną poświatę i będą chciały, będą chronić dzwon i zabraniać, że jakby zabicie w niego. Czyli jeżeli będziemy chcieli zabić dzwon, jest prawdopodobieństwo, że jeden z tych upiorów przyjdzie do nas i będzie nam próbował jakby przestać. Nie, nie, nam, nam próbował przestać. Próbował nas powstrzymać. O, dobra. Póki co tylko te przymiery są opisane, o reszcie jeszcze nic nie wiemy, ale są pozostałe to starożytni i gryzonie, P V P jeszcze jest Kompania Czempionów, Otchłań i Niebiescy Wartownicy. Nie wiem w ogóle od czego to będzie, ale no nic. Mm, sekundę. A, poprawka do Niebieskich Apostołów, źle, źle, źle powiedziałem. Jeżeli gracz będzie w Niebieskich Apostołach, to jeżeli ktoś go za-, zaatakuje, to przybędzie gracz z Bractwa Niebieskich Wartowników, żeby mu pomóc w walce. Czyli niebiesk-, niebiescy apostołowie są ci, którzy chronią, a niebiescy wartownicy są ci chroniący. Wiecie, o co chodzi. Dobra, poprawiłem się. Okej, klasy, tak, miałem mówić o klasach. E, w Dark Souls dwa będziemy mieli osiem różnych klas. Wojownik, rycerz, szermierz, bandyta, kapłan, czarodziej, zwiadowca, człowiek znikąd. Powiedziałem za szybko? Trudno. <laughs> Dobra, nieważne. E, tak więc tak, teraz wolniej. Wojownik. E, jakieś mamy tylko krótkie opisy dopiero, nawet nie mamy wszystkiego o nich. Tak, wojownik. Będzie żył na polu walki, wysoką siłę i zwinność, rozpoczyna grę z tarczą. Atrybutów chwilowo nie znamy. Mm, rycerz. Podróżujący rycerz ma wysoki wigor i przystosowanie, brak tarczy na starcie. Atrybuty: wigor dwanaście, wytrzymałość sześć, witalność siedem, dostrojenie cztery, siła jedenaście, zwinność osiem, przystosowanie dziewięć, inteligencja trzy, wiara sześć. Szermierz. Szermierz, który doskonali swoje umiejętności, walczy dobrze bronią w każdej ręce. Rozpoczyna z ulepszonym sejmitarem i długim mieczem, czyli tak jakby dual swordsman po angielsku rzecz biorąc. I probably nim będę grał, bo lubię, lubię gra, grać dwoma broniami. Więc wigor czwórka, wytrzymałość osiem, witalność cztery, dostrojenie sześć, siła dziewięć, zwinność szesnaście, wysoka. Przystosowanie sześć, inteligencja siedem, wiara pięć. To są oczywiście startowe atrybuty. Bandyta, bezwzględny bandyta, wysoka zwinność, korzysta z łuku. Może odpowiadać na atak zarówno z daleka, jak i z bliska. Czyli może albo strzelać łukiem, albo walczyć wręcz. Atrybuty nieznane. Kapłan. Podróżujący taki kapłan, ma wysoką wiarę, ma cud leczenia od początku. Dziesiątka wigor, wytrzymałość trzy, witalność osiem, dostrojenie dziesięć, siła jedenaście, pięć zwinność, cztery przystosowanie, cztery inteligencja, dwanaście wiary. Mądry czarodziej. Wysoka inteligencja i dostrojenie. Nauczył się strzały duszy. Od, od początku ma strzałę duszy wymyśloną przez Logana Wielkiego Kapelusza w jedynce. Dobrze mówiłem, czy on wymyślił to włócznie? Nieważne. E, atrybuty nieznane. Zwiadowca. Podróżujący przez wiele krain. Nie ma specjalizacji w niczym. Rozpoczyna z wieloma przedmiotami jakimiś różnymi.
Na jakiejś, na koncept arcie widać, jak trzyma jakiś nóż w ręce, coś ma na plecach, nie wiadomo co. Atrybuty nieznane. Człowiek znikąd. Rozpoczyna na poziomie pierwszym, można, można mu rozdać atrybuty. Dla takich weteranów gry bardziej, którzy chcą od początku kontrolować swoją postać. Wszystkie atrybuty ma na szóstce. Bo właśnie piknął mi Facebook, nieważne. Wszystkie atrybuty ma w każdym razie na szóstce. Mm, omówienie statystyk. Każda statystyka może być rozwinięta do poziomu dziewięćdziesiątego dziewiątego prawdopodobnie. Yy. I to jest tak. Znaczy, to, to też może dłużej zająć omawianie tego, ale <clears throat> znaczy już mi w gardle zasnie, będę się musiał pójść napić, nieważne. E, już nagrania siedem dziewięć minut. E, wigor. Zwiększa liczbę punktów życia. Wraz z każdą twoją śmiercią punkty życia będą zmniejszać się po dziesięć procent na śmierć, ale nie spadną poniżej pięćdziesięciu procent. Czyli tak jakby jak w, jak w Demon's Soulsie, że jeżeli spadnie ci życie do połowy, znaczy w Demon's Soulsie po śmierci spadało życie od razu do połowy, a tutaj będzie spadało stopniowo po dziesięć procent do połowy i niżej już nie. Możesz to oczywiście, wtedy będziesz pustym oczywiście i jest coś takiego jak wizerunek człowieka. Eee, coś takiego jak Humanity chyba w jedynce, że po użyciu tego przy ognisku będziesz mógł stać się znowu człowiekiem i uzyskać H P do stu procent. Eee, wytrzymałość, czyli wytrzymałość, czyli będzie tak jakby energia. Eee, gdy zużyjesz całą swoją energię, zostaniesz trafiony. Gdy, jeżeli nie mamy energii, ktoś nas uderzy albo trafi, jesteśmy przez chwilę ogłuszeni albo zamroczeni. W tym czasie nie możemy nic robić, ale inni gracze mogą przeprowadzić jakby kontrę, na przykład taki atak kończący. Witalność zwiększa udźwig, dostrojenie, mm, dostrojenie w, tak jakby, tak z attunement jedynki i wpływa na liczbę slotów na magię i szybkość, szybkość, szybkość rzucania zaklęć. Eee, siła zwiększa po prostu siłę, nie? Eee, hmm. No, to, to siła. Eee, zręczność. No, ataki, zwiększa ataki fizyczne oparte na zręczności, siła trujących ataków, siła, trując, siła ataków zadająca obrażenia od krwawienia. Bronie oparte na zręczności to w początku nie będą krwawić, zatruwać, ale gdy znajdziesz taką broń, to zręczność będzie zwiększała jej skuteczność. Odporność to, to jakby, no odporność na, odporność fizyczna przed truciznami, przed krwawieniem. Zwinność zwiększa szybkość uników, szybkość wykonywania akcji, rozbrajanie pułapek. To jest nowa statystyka. Inteligencja. Moc ataku magicznego, moc ataku ognistego, ochrona magiczna, ochrona przed ogniem. E, piromancja i zaklęcia są ponownie połączone w jedno. To jakby fabuła wyjaśnia, dlaczego tak się stało.
Wiara zwiększa moc ataku błyskawicami, moc ataku mrocznego, ochrona przed błyskawicami, ochrona przed mrokiem. Atrybut wymagany do korzystania z cudów i innych zaklęć. Hmm. Another. System walki. Mm, system automatycznego namierzania, taki jak w jedynce. To, to nie muszę tego tłumaczyć, mam nadzieję. Mm, energia. Mm. Podczas gdy wcześniej zużywanie energii jest zwiększone. Czyli jeżeli wcześniej mogliśmy wykonać siedem ataków bronią jednoręczną, to w Dark Soulsie możemy wykonać ich trzy do pięciu w zależności od broni. I będzie trudniej, będzie trzeba wyczuć odpowiedni moment do ataku i do uniku, bo inaczej skończy nam się energia i nas zamroczy i przy najprawdopodobniej zginiemy. Eee... Hmm. Posługiwanie się dwiema broniami. Normalnie tak, że jeżeli będziemy atakować, to najpierw będzie postać uderzała mieczem w prawej, a potem w lewej, wciskając wciąż przycisk ataku. Jeżeli damy mocny atak, to uderzy dwoma naraz. To kombinacja, animacja, blokowanie, to tego już nie będę czytał, bo to nawet nie ma sensu według mnie. <clears throat> A gesty wciąż będą takie... Gesty wciąż będą, wiecie. Gesty, gesty jak gesty, no nie, nie muszę tego tłumaczyć. Co do lokacji. Hmm. W lokacjach będzie dużo ciemnych, ciemnych miejsc, do których będziemy potrzebowali pochodnie. Póki co znane jest tylko kilka lokacji, na przykład Zagajnik Łowcy. Eee, to jest lokacja składająca się z małego obozowiska na krawędzi klifu na skraju mrocznego lasu. Tam będzie jakiś handlarz i ognisko. Eee, piekło nieumarłych, mroczny teren za drewnianym mostem z wieloma dziurami, strzeżony przez czerwonego upiora. Jakaś nieznana lokacja, nie wiadomo jaka. Maju, Majula, czyli e, nadmorskie miasto służące jako centrum świata i baza gracza. Podobnie jak Nexus Demon Souls i Firelink Shrine w Dark Soulsie. Taki główny hub jakby cały. Smocza posiadłość. E, miejsce, gdzie eksperymentowali na smokach. Będzie tam dużo okropności. E, ciemne obszary wymagające światła. I takie pierdoły. Kolejna lokacja jest umownie zwana Smoczym Zamkiem. Znaczy, dlaczego umownie? Bo ogólnie to te lokacje poza, poza Majulą nie są jeszcze w ogóle pewne, tylko były zaprezentowane i póki co nikt nie wie, czy naprawdę się będą tak nazywały. Ale są tak jakby nazwy robocze, podobne, wiecie, co chodzi do samej jakby posiadłości.
A, była gdzieś w którymś trailerze bodajże, tylko gdzieś tam ten trailer gdzieś będzie leciał, może w tym momencie nawet gdzieś tam w tle, bo tam parę trailerów mam zamiar rzucić. Eee, Smoczy Zamek nie posiada oficjalnej nazwy. Jest to taki duży zamek na szczycie skalistej wyspy z setkami wiwern latającymi dookoła. W miarę jak będziemy iść do tego zamku po, jedyny, po jedynym moście, to wiwerny będą latać dookoła, cię tłuc i będzie dość trudno. Komnata tortur. W większości niepokazana, będę miała długie kręte korytarze. Tak jakby srebrny rydwan będzie jeździł nimi, tymi korytarzami, a z pysków koni będzie wybuchało coś w rodzaju niebieskich płomieni lub dusz. Nazwa przeciwnika nie jest ostateczna i może ulec zmianie. To będzie chyba dusz. To będzie chyba taki boss jakiś. Eee, fabryka żelaza. Nazwa również z kuźnią żelaza. Nic poza konceptem nie zostało pokazane, ale wydaje się być ciekawa. Taka... Nie wiem jak to opisać, tak jak... Mi to przypomina jakiś nowoczesny Mordor, takie wulkany, lawa. Fajne, fajne. I jest jakby smocze gniazdo. No, w sensie, że to inaczej, te nazwy nie są to jakby... Chodzi o to, że to są tak jakby wolne tłumaczenia na język polski z wersji angielskiej, jeszcze mogą ulec zmianie w, w pełnej grze, o tak. I smocze gniazdo było w jakimś takim krótkim zwiastunie, gdzieś tam też będzie. Taki jakby skaliste, jakieś skały ze śniegiem i gniazdem na nim. Ten, gdzieś tam ten zwiastun powinien być, mam nadzieję. Tak więc... E, pff, co by tu więcej mówić. No i cześć.